Bro, I have too much stuff.
Cześć, siemano, z tej strony Polo. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie inny z dwóch względów. Po pierwsze, jest nagrywany cały z telefonu, nie robiłem tego wcześniej i chciałbym zobaczyć, jak to będzie wyglądało, bo moja kamera ma ostatnio dużo, dużo błędów, jakieś czarne kropki, nie da się tego wyczyścić. Ja w domu będę mniej więcej za miesiąc, więc dopiero kamera wtedy będzie zmieniona. Druga kwestia, będę chciał wam pokazać troszkę slumsów w Turcji, można powiedzieć w okolicy, w której się znajduję.
I dziewczyny z dindolami. <laughs>
A to już tam baza wie, co kto ma. Zapraszam do oglądania. Dzielnica, w której znajduję się aktualnie, nazywa się Tarlabasi i normalnie jest bezpieczną ulicą. Dosłownie jakieś 10 minut, nawet nie, 6 minut stąd jest bardzo popularny plac, który nazywa się Taksim. Ale tutaj idąc w dół, w stronę meczetu, znajdują się slamsy uchodźców syryjskich, dealerzy oraz podobno duża, duża ilość prostytutek. Ale o tym za chwilę. Do pewnego momentu ta dzielnica jest dość bezpieczna, ale później już zaczynają się, że tak powiem, delikatne kłopoty, w zależności od której godzinie będziemy się tam wybierać. Zobaczcie, to już jest drut kolczasty. Tutaj z tyłu jest meczet, tu jest dużo takich opuszczonych domów, tak to wygląda. Tak jak mówiłem, do pewnego momentu na dzielnicy jest dość bezpiecznie, ponieważ są hostele, a później schodząc dwie lub trzy uliczki dalej i w bok zaczynają się slamsy. Ja teraz wam pokażę lokalny targ, który właśnie prowadzi w stronę slumsów. Turystyka z tej części dzielnicy jest kompletnie zerowa, więc ludzie dziwnie na mnie patrzą, jak tu się przechadzam, ponieważ mam koszulkę z polskim napisem. W ciągu dnia jest tutaj bezpiecznie, nie powinniśmy się niczego w sumie obawiać, ale podobno nocą nawet lokalsi tutaj nie przychodzą, ponieważ mówią mi, że jest tutaj bardzo dużo dealerów, bardzo dużo prostytucji i niekoniecznie bezpiecznie.
Tak wyglądają niektóre budynki w tej części miasta. Tutaj już niekoniecznie wygląda kolorowo wszystko. Dużo takich starych, bardzo poniszczonych budynków tutaj. Pustych, popalonych. Zobaczcie. Tutaj dzieciaki biegające cały dzień. Zobaczcie, jak to wygląda. Teoretycznie dzielnica zaczyna się mniej więcej od tego miejsca. Tutaj, gdzie są te blaszaki. I ciągnie się tam w dół. I jakieś trzy ulice mniej więcej w bok. Tutaj wszędzie widzimy wywieszone pranie, mnóstwo dzieciaków biegających po ulicy, mnóstwo kotów. Powiem wam tak, nie chciałbym się tutaj zapuścić na pewno w nocy. To wszystko wygląda następująco. Wszędzie kraty w oknach. Tutaj, tutaj. Trochę się zgubiłem w tych uliczkach. Wróciłem właśnie z powrotem na moją. Ogólnie to jest jedyne miejsce podobno w całym mieście, gdzie są dozwolone osoby ze społeczeństwa LGBT, czyli transwestyci. Tutaj przy placu, na dobrą sprawę, Taksim, tutaj w tej dzielnicy można zobaczyć, jak się prostytuują i jest ich najwięcej, bo z tego, co mi powiedzieli, to tylko i wyłącznie tutaj mają, że tak powiem, przyzwolenie na mieszkanie i na pobyt, bo w innych miejscach, jeżeli będą, to są dyskryminowani i jest straszny problem. Czytałem kilka historii na internecie o tym, jak na przykład wywozili transów gdzieś poza las, przepraszam, poza miasto, do lasu, obdzierali ich z ciuchów i zostawiali ich na... Helikopter lata. Na pastwę losu. I tak jak mówię, tu jest jedyna dzielnica, gdzie to można zauważyć i wieczorem mniej więcej koło godziny 21, 20 22 kręcąc się tutaj troszkę idąc w górę w stronę placu Taksim, można spotkać bardzo, bardzo dużo prostytutek LGBT, w sensie transów, mnóstwo. Dodatkowo powiedzieli mi, że jeżeli ktoś chciałby jakiekolwiek dragi, ale nie polecają, to właśnie w tej dzielnicy, czyli idąc tam w dół, ale mówią, że my jako turyści raczej mielibyśmy przesrane. I tutaj cię chłopak z Pakistanu opowiadał historię, jak właśnie złapali go na tej dzielnicy, mniej więcej koło tych blaszaków, które wam pokazywałem przed chwilą. Próbowali wyrwać mu telefon, ale mówił, że udało mu się uciec do jakiejś kawiarenki, to było około godziny pierwszej, drugiej w nocy. Więc tutaj w dzień na tej ulicy i tutaj jeszcze obok równoległej jest dosyć bezpiecznie, jest chaotycznie, ale bezpiecznie, ale idąc już w dół i skręcając nawet jedną w bok, już się tworzą takie, że tak powiem, małe getta. Tutaj mniej więcej już od tej ulicy zaczynają się całe slamsy. Tu jest ta dzielnica, na której znajduje się mój hostel. To jest ta cały czas ulica prosto. Tak jak mówiłem, dwie lub trzy w lewo z tej strony już są slamsy. Tutaj jest główna droga i za tą drogą już jest plac Taksim, jedna z najbardziej odwiedzanych, można powiedzieć, tutaj atrakcji, gdzie mnóstwo ludzi z całego miasta i nie tylko przyjeżdża, żeby się pobawić. Zanim pokażę wam tą ciemną stronę naszej dzielnicy, czyli prostytucję po zachodzie słońca, przejdziemy się jeszcze po placu Taksim. To ten plac, o którym wspominałem na początku, mniej więcej jakieś 6-7 minut na piechotę od tej dzielnicy hostelowej. I jeszcze na chwilkę zabiorę was na takie typowe, lokalne tureckie jedzonko. Zobaczcie, ogólnie ludzi jest mnóstwo, cały czas coś się dzieje. Dzisiaj jest niedziela, więc tych ludzi jest sporo, a na dobrą sprawę po zmroku tutaj dopiero się zaczyna dziać.
Jest godzina 19, my zaraz będziemy sobie jedli z bazą. Tak tutaj wygląda dalej wejście na Taksim, ogólnie dużo policji. Już tutaj siedzą chłopacy poprzebierani, można zobaczyć. Tutaj chodzi policja z bronią. Tak wygląda lokalna kuchnia. Koszt takiego dania to 25 lir. Tutaj zobaczcie, jest ser topiony, w środku jest szpinak, grzyby i mięso. Bardzo dobre. Zupa kurczakowa i deser. 25 zł, 25 lir, przepraszam, na dzień dzisiejszy to jakieś 13 zł, czyli zupa, drugie danie i deser za 13 zł. Kierujemy się właśnie z placu Taksim w stronę naszego hostelu. I tak jak pokazywałem wcześniej, dużo jest tutaj bardzo ludzi. Cały czas praktycznie jest przemiał. I również jest bezpiecznie, bo tutaj nie wiem, czy to będzie widać, ale ogólnie wszędzie tutaj jest postawiona policja. Praktycznie na każdym rogu jest policja z bronią, więc człowiek czuje się dość bezpiecznie. Tutaj dzieciaki sprzedają herbatę, ludzie sobie chillują, a my idziemy właśnie w stronę hostelu. I tutaj już powrót znanymi ścieżkami. Piękne, strome uliczki Stambułu. Raczej jeszcze jest w miarę spokojnie tutaj u nas na dzielnicy. Mam tu na myśli, że nic szczególnego się tutaj nie dzieje. Nikt jeszcze nie jest porozstawiany. Raczej. Chciałbym, żebyście zobaczyli różnicę dosłownie jednej ulicy. Tutaj jest bardzo, bardzo spokojnie, czysto, schludnie, a tutaj cały czas już siedzą ludzie sobie na ulicy. Jest kompletnie inny klimat, jak jest tutaj. A więc na dzielnicy zrobiło się już ciemno. Tutaj dzieciaki biegają klasycznie cały czas gdzieś po ulicy. Idę się przejść tutaj, tak jak mówiłem wcześniej wielokrotnie. Ta moja ulica jest bardzo spoko, tu jest ok. Tutaj się w miarę dzieje. Zobaczcie, jakie czorty, patrzcie.
Jakimiś rowerkami jeżdżą. Idę do sklepu nabyć sobie jakiś płyn, czytaj wodę albo kolkę zero. I zobaczymy na tych bocznych uliczkach jeszcze, co słychać po ciemku. Nie chciałbym się tam głęboko zapuszczać, bo mówili mi, żebym lepiej nie ryzykował. Tym bardziej, że oni wiedzą, kto tam mieszka i nie chciałbym sytuacji, że będą jakieś pretensje, że wchodzę na nie na swoją część, że tak powiem, dzielnicy. Dzisiaj też rozmawiałem z Piotrkiem Pająkiem, który również był na różnego rodzaju slumsach, na przykład w Indiach. Pozdrówki mordo. I pan Pająk mówi, że faktycznie ciężko, trudno byłoby mnie zgorszyć i faktycznie miał rację, bo na dobrą sprawę po wizycie na brazylijskiej faweli ciężko byłoby mi znaleźć coś, co mnie naprawdę, nie wiem, mocno może przestraszyć. W sensie ciężko trafić taką sytuację, która faktycznie mocno by mnie, nie wiem, jakoś dała po dupie. Tym bardziej, że tu jest w miarę spokojnie. Chyba musiałbym się gdzieś tam zapuszczać, wiecie, mega głęboko do środka, żeby coś takiego się wydarzyło. Idę zobaczyć, co tam słychać. Jest w miarę spokojnie, tam tylko sobie coś tam piją jakiś alkohol, tu jest jakiś sklep.
Çekiyor, duvara bırakıyor seni.
I to w sumie tyle. W miarę spokojnie. Nikt się nie czepia, tylko dziwnie patrzą na mnie. Ale takie życie. To tyle, jeżeli chodzi o najbliższą okolicę. Postaram się was jeszcze zabrać do miejsca. O, tu trzeba uważać, bo tu dzieciaki biegają przed samochodami. Trzeba faktycznie uważać, bo tutaj dość dużo samochodów jeździ, a drogi są wąskie. No i to, co mówiłem, postaram się was zabrać jeszcze do tego, że tak powiem, epicentrum prostytucji. Nie wiem, czy będzie możliwość nagrania czegokolwiek. Miejmy nadzieję, że tak.
Bo wiadomo, jak to jest na takich dzielnicach z telefonami, różnie na nas patrzą. Muszę wam w ogóle powiedzieć, że ten test z telefonem chyba zda egzamin. Powiem wam, że bardzo fajnie mi się tym nagrywa. Natomiast minus jest taki, że ten telefon nie ma karty pamięci i ciężko będzie mi zgrać to bezpośrednio na laptopa. Mam jakiś problem z rzucaniem tego na MacBooka przez USB, więc albo bezpośrednio na YouTube, ale tu internet w Turcji, powiem wam, najgorszy. Ostatnie przejście się ulicą, gdzie moglibyśmy co nieco nakręcić. Tutaj po lewej stronie stoją trzy panie. Wiadomo, o co chodzi. Jedna, druga, trzecia.
Temu Pola było widać.
No to tak. Baza już ma doświadczenie. Jeszcze tu zaraz powinien być większy ruch. Zaraz przy samym placu Taksim. Ogólnie ruch taksówek póki co widać. Spory. Tutaj zawsze zatłoczono. Miasto jest strasznie zakorkowane. Około 15 milionów mieszkańców w Stambule. Póki co tutaj nic się nie dzieje. Może jest po prostu zbyt wcześnie na różnego typu igraszki, bo zazwyczaj tutaj stoją kobiety, które pochodzą właśnie z tej mojej dzielnicy. Jeszcze kawałek tu przejdziemy. Przechodzimy przez plac, ale tak jak mówię, chyba jest zbyt wczesna godzina, żeby cokolwiek zobaczyć. Wczoraj było bardzo dużo osób właśnie, które się kręciły tam na zakręcie. Wejście do naszej dzielnicy. Tutaj jesteśmy już na początku całego skwerku, więc tutaj jest raczej już, że tak powiem, kulturalnie. Tutaj już prostytucja nie za bardzo się wychyla aż tutaj, ale trzeba bardziej udać się w stronę głębiej, w stronę Taksimu. Ale niestety my nie mamy to czasu, bo za chwilę opuszczamy stety, niestety Istanbul. Jeszcze chciałbym zapytać Michała, żeby wyraził swoją opinię na temat tej naszej, nie, naszej dzielnicy, tej, chociaż ty nie wchodziłeś tam głębiej, ale co sądzisz?
Dawaj. Stambuł? Nie, ale Ej, sądzę, że nasza dzielnica była naprawdę przyjemna. Chociaż po tym twoim spacerku dzisiejszym, który wykonałeś i pokazałeś mi te filmiki, to zobaczyłem, jaka jest cienka granica.
Dosłownie pomiędzy jedna ulica, a pomiędzy drugą.
Tak.
Bo to było widać.
Przepaść jest po prostu ogromna, ale jeśli chodzi o naszą dzielnicę, to bardzo spoko.
W sensie naszą ulicę, o, naszą ulicę bardziej trzeba sprecyzować chyba.
Naszą ulicę bardzo bezpiecznie się czuliśmy, prawda?
Tak,
Z telefonami w dłoni chodziliśmy.
ja również, ale tak mówię,
To jest tak moja opinia.
jedna w dół i już się robi trochę inaczej. A więc pora na puentę. My za chwilę opuszczamy Istambul, kierujemy się ciut dalej. Będziemy jechali na Kapadocję, tam zostaniemy, nie wiem, parę dni, później będziemy jeszcze trochę podróżować po Turcji. I dzisiejszy odcinek był takim testem. Ja chciałem sprawdzić siebie z nowym sprzętem, chciałem zobaczyć, jak będzie mi się nagrywało. Mam nadzieję, że odbiór jest fajny. Jest pewnie trochę inaczej, ta jakościowa, te przejścia są takie płynne, widać takie delikatne przeskoki, ale jednak nie ma tych dwóch plamek i tego rozmazania na ekranie, no bo wiadomo, ten obiektyw jest czysty, może nie tak ładnie łapie w nocy, ale tak czy tak wydaje mi się, że telefon w 100% zdał egzamin. Ja mniej więcej w domu będę za 3 tygodnie maksymalnie, no 3 chyba gdzieś, więc przyjadę w Polsce, będę maksymalnie miesiąc czasu. Postaram się zrobić jedno spotkanie z widzami. Jest was już, słuchajcie, 27 tysięcy, niebawem 28. Coś pięknego, aż nie mogę w to uwierzyć. Dzięki wszystkim za wsparcie, za komentarze, za słowa otuchy. Jest naprawdę pięknie. No i co? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oby było dobrze. I tak mówię, ja się przepakuję, muszę podawać trochę dokumentów, takie sprawy, wiecie, papierkowe. Chciałbym szybko zrobić jeszcze w 3 tygodnie taką formę mam ok, ale chciałbym trochę jeszcze podciągnąć to, żeby było, wiecie, przytrzymana miska, dieta, żeby wyjechać w trasę. A gdzie będę jechał, nie wiem. Wszystko zależy mniej więcej, co się pootwiera. Od 1 września będziemy bardziej, że tak powiem, pewni, czy coś się otworzy, czy nie. Czy to będzie Azja, czy to będzie Azja Centralna, czy to będzie, chociaż niekoniecznie, czy to będzie Ameryka Południowa, która mi się marzy, czy jakaś część Afryki, nie wiem, ale będzie na grubo. Trzymajcie kciuki, subskrybujcie, jak jeszcze tego nie zrobiliście. Na kanale jest mnóstwo filmików, lajkujcie, komentujcie, oglądajcie te reklamy, dzięki temu hajs się będzie zgadzał. Pozdrawiam patronów, pozdrawiam wszystkich. To tyle, już nie zamulam. Dzięki serdecznie, do zobaczenia w kolejnej destynacji. Na razie.